W Toruniu spotkali się niemal wszyscy najlepsi żużlowcy świata i krajowa czołówka w towarzyskim turnieju Stamir Cup. Przyjechali mistrz świata Tony Rickardsson, lider Grand Prix Mark Loram, znakomici Australijczycy Ryan Sullivan i Leigh Adams. Spośród najlepszych zawodników z Polski zabrakło jedynie kontuzjowanych Tomasza Golloba i Rafała Dobruckiego. Organizatorzy obawiali się o frekwencję na trybunach, jednak ta przeszła ich najśmielsze oczekiwania, bowiem zasiadł na trybunach komplet widzów. Popatrzmy zatem na najciekawsze biegi tych zawodów. Naszą relację rozpoczynamy od biegu szóstego, w którym oprócz Grzegorza Walaska, kask czerwony, pozostali zawodnicy to uczestnicy Grand Prix. Jednak to Walasek najszybciej wyszedł spod taśmy, ale już w drugim łuku musiał uznać wyższość Petera Karlssona, kask żółty. Zawodnika z Częstochowy atakował zaciekle także Ryan Sullivan, kask niebieski, którego z kolei mocno naciskał Mark Loram, kask biały. Loram w końcu zrezygnował z walki po otrzymaniu szprycy prosto w gogle. Natomiast Walasek z powodu defektu ustąpił pola Sullivanowi. Kiedy Loram spostrzegł, co się dzieje, ruszył ostrzej do mety, natomiast Walasek do szachownicy zmierzał biegiem. Tym razem okazało się, że na piechotę jest szybciej. W tej gonitwie kibice liczyli na rehabilitację fatalnie do tej pory spisującego się Marka Lorama, kask żółty. Anglik znów się nie popisał i oglądał plecy Jacka Golloba, kask czerwony, Mirosława Kowalika, kask niebieski i Piotra Protasiewicza, kask biały. Taka kolejność nie utrzymała się zbyt długo, ponieważ Kowalika wyprzedził atakiem po szerokiej Protasiewicz. Torunianin nie zdołał utrzymać trzeciej pozycji po ataku Lorama. Bieg zdecydowanie wygrał Gollob.
Turniej powoli wchodził w decydującą fazę. Tony Rickardsson, kask niebieski, po znakomitym starcie nie spodziewał się, że ktokolwiek będzie mógł mu zagrozić. A tymczasem wspaniałym atakiem po zewnętrznej na pierwsze miejsce wysunął się Mirosław Kowalik, kask żółty. Mistrza świata próbował wyprzedzić także Ryan Sullivan, kask biały. Przez kolejne rundy obserwowaliśmy wspaniały pojedynek Kowalik-Rickardsson. Szwed próbował różnych sztuczek, ale torunianin nie pozwalał się wyprzedzić. W końcu w sukurs Rickardssonowi przyszło szczęście. Na końcowym łuku zdefektowała maszyna Kowalika. Szwed zwyciężył, natomiast Polak zaliczył zero. Ostatnia runda miała wyłonić finalistów turnieju. Zwycięzcą nie zostawał bowiem ten, który w swoich pięciu startach zgromadził największą liczbę punktów, a triumfator wyścigu finałowego, wyłoniony z czterech najlepszych jeźdźców sesji zasadniczej. Z uczestników tej gonitwy szansę na finał zachowali jeszcze Piotr Protasiewicz, kask biały, oraz Ryan Sullivan, kask żółty. Pepe jednak stracił je, przewracając się na wyjściu z pierwszego łuku, natomiast Sullivan musiał uznać wyższość Wiesława Jagusia, kask czerwony. Jaguś prowadził ze sporą przewagą, natomiast Australijczyka próbował wyprzedzić jego rodak Todd Wiltshire, kask niebieski, bez skutku. Zwyciężył Jaguś, zaś drugie miejsce dało Sullivanowi awans do finału.
W tym wyścigu aż trzej uczestnicy mieli szansę na wielki finał. Znów klasą i refleksem błysnął Tony Rickardsson, kask czerwony, który nie dał się wyprzedzić w pierwszym łuku. Za nim po pasjonującym pojedynku znalazł się Jacek Gollob, kask niebieski, minimalnie dystansujący Petera Karlssona. Szwed ostro atakował starszego z braci Gollobów, ale Jacek bronił się umiejętnie. Bieg wygrał Rickardsson przed Gollobem i obaj awansowali do ostatecznej rozgrywki. Czwartym finalistą został Robert Sawina. Karlsson, mimo że uzyskał jednakową liczbę punktów co Gollob i Sawina, nie zakwalifikował się do ostatniego biegu. Przed wielkim finałem, wzorem zawodów Grand Prix, uczestnicy wybierali pola startowe. Jako pierwszy uczynił to ten z największą liczbą punktów, czyli Tony Rickardsson. Szwed wybrał miejsce przy krawężniku i czerwony kask. To właśnie startując z tego miejsca zawodnicy wygrali ponad połowę wyścigów. I tym razem reguła się potwierdziła. Rickardsson prowadził stawkę, ale tuż za nim wspaniale rywalizowali Jacek Gollob, kask żółty, i Ryan Sullivan, kask niebieski. Robert Sawina, kask biały, jechał na końcu. Gollob spisywał się rewelacyjnie i w końcu zdystansował Sullivana, a po chwili zabrał się do ataku na pierwszą pozycję. Kiedy osiągnął cel, atakiem po wewnętrznej to samo próbował uczynić Sullivan. Niestety przewrócił się, a na jego motocykl wpadł rozpędzony Sawina. Polak, który niedawno powrócił na tor, złamał obojczyk, natomiast Australijczyk mocno się potłukł.
W powtórce nie zobaczyliśmy wykluczonego za przerwanie gonitwy Sullivana oraz niezdolnego Sawiny. Nieco szybszy na starcie był Rickardsson, ale Gollob nie dawał za wygraną. Ataki Polaka nie przyniosły rezultatu. W zawodach zwyciężył Rickardsson, który, jak się przyznał, w wyścigu finałowym lokalizował pozycję przeciwnika na torze, korzystając z pomocy telebimu.
Oh, I was excellent.
Nie spodziewałem się przed zawodami, że tu zwyciężę.
You know, uh, I didn't think uh, maybe it's going to be a tough meet.
Na liście startowej było tyle znakomitych nazwisk, dlatego jestem bardzo szczęśliwy z sukcesu.
There was so many good riders in it, and very pleased I can win it in the end. First, first heat wasn't good for you, and next you will win.
Pierwszy bieg nie był dla ciebie udany, ale pozostałe wygrałeś.
Well, you know, it's very hard.
W pierwszym biegu źle dobrałem przełożenia, a poza tym gorzej startowało się z pól zewnętrznych.
I, I, uh, I think I was on the worst start positions twice, you know, gate three, and it was difficult for us today, but uh, we made it in the end.
Potem jednak zmieniliśmy ustawienie motocykla i udało mi się zwyciężyć.
That was good.
A oto dekoracja zwycięzców.
Trudno, gratuluję Tony'emu. Jest mistrzem świata, pokazał to w drugim biegu. Ja niestety pojechałem za delikatnie w tym ostatnim biegu i dlatego Tony wygrał. E, oczywiście wszystko było fair na torze. E, po prostu były tam takie niuanse, które, których nie wykorzystałem i przegrałem. No. Mistrzem świata jest Tony, ja niestety nie. I gratuluję jemu bardzo, że wygrał.